Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś zapraszam Was na kolejny film z zakupami. Oczywiście dzisiaj będzie sama pielęgnacja, żadnej kolorówki, bo kilka filmików temu pokazywałam Wam, że trochę kolorówki kupiłam, więc wiecie, trzeba to zużywać. No i mam tu zakupy z drogerii Natura, mam z Rossmanna i mam tu coś jeszcze z Lidla, no i oczywiście małe zakupy z DM-u. I może od tych zakupów właśnie z DM-u zaczniemy. Moja córa miała okazję być właśnie w DM-ie w Niemczech, więc poprosiłam ją, żeby mi kupiła żele jakieś pod prysznic i mam tutaj kokos Thailand, a drugi jest kokos i wanilia. Ten wydaje mi się, że już miałam. Bardzo lubię żele z Balea, one się świetnie u mnie sprawdzają, 300 ml, powiem Wam, że na jakiś czas wystarcza. I kosztował mnie żel 55 eurocentów za jedną sztukę, natomiast jak ściągałam je z internetu, no to musiałam zapłacić po 6-7 zł za sztukę, więc no niestety nie opłaca się kupować internetowo. I to samo było właśnie z szamponami z Balea, ta wersja kokosowa. Ja już je miałam, świetne produkty, bardzo dobrze myją włosy. Tu jest po 250 ml normalnie w opakowaniu. Jak widzicie, mam aż dwie sztuki, bo bardzo, bardzo go lubię. I one kosztowały po 99 eurocentów, a ja w internecie płaciłam po 11 zł. Także wiecie, przebitka całkiem, całkiem spora. No i oczywiście jeszcze dwie odżywki. I tu jest też normalna pojemność 200 ml. A one są takie beczułkowate te opakowania, więc wyglądają, że są bardzo, bardzo małe. Odżywka jest bardzo gęsta, bardzo treściwa, świetnie otula włosy, ale ich nie przetłuszcza. Bardzo, bardzo lubiłam, więc mam oczywiście dwa opakowania zakupione i one też kosztowały po 99 eurocentów. No i powiem Wam, że jestem mega zadowolona. Jak tylko będę miała okazję, to na pewno do nich powrócę. Jak już jesteśmy przy włosach, to mam tutaj jeszcze farbę do włosów Syossa Oleo Intense. Tym razem kolor 310 głęboki brąz. Tu na włosach mam dopiero co zrobiony ciemny brąz. Świetne farby, bardzo dobrze kryją się we włosy, nie wypłukują się tak szybko, nie wypłukują się na takie, wiecie, zielonkawe podtony. I powiem Wam, że ja trzymam się tej farby i nie szukam jakichś innych zamienników. Po filmie u Agatki skusiłam się na szampon do włosów z Garniera. To jest ta seria Botanic Therapy, do typowo włosów farbowanych, 400 ml, więc produkt dość duży, na jakiś czas powinien mi wystarczyć. Osobiście bardzo lubię produkty do włosów z Garniera, więc mam nadzieję, że ten szampon też przypadnie moim włosom do gustu, ale to Wam powiem w projekcie Denko, czy się sprawdził, czy niekoniecznie. Z Rossmanna mam tutaj dezodorant Fuss Wohl. I coś mi się wydaje, że opakowanie się zmieniło, że jest troszeczkę inne. Tak wiecie, sięgnęłam odruchowo, bo patrzę, że dezodorant do stóp ok, Natomiast mam nadzieję, że formuła się nie zmieniła i dezodorant został w działaniu taki, jaki był, bo ja go zawsze używam właśnie w okresach, miesiącach letnich i wiosennych, kiedy robi się cieplej i wiecie, ja w tych buciorach muszę siedzieć 12 godzin w pracy, także takie odświeżenie rano stóp naprawdę się przydaje, ale zobaczymy, czy się formuła nie zmieniła. Sól do kąpieli z Lidla Cien. Bardzo, bardzo lubię te sole, jak wiecie, u mnie zawsze się pojawiają. Jaśmin i pomarańcza, tym razem wybrałam zapach. Dwie nakrętki wystarczą do wanny, żeby była, wiecie, woda zmiękczona i przyjemnie pachniało. Niestety nie barwi ta sól wody na żaden kolor i nie robi też piany, bo to jest sól, ale i tak ją lubię i zawsze jakieś opakowanie mam na zapasie w łazience. Następna rzecz podstawowa, Nivea dezodorant. Dla mnie najlepszy dezodorant na dzień dzisiejszy. Pięknie pachnie, długo trzyma świeżość, bardzo, bardzo lubię. No i tu mam kolejne opakowanie, które idzie na zapas. Mam jeszcze coś z Rossmanna i mam tutaj Biotaniq odmładzającą esencję nawilżającą Korean Beauty. Tu jest 30 ml tej esencji. Mam nadzieję, że sprawdzi się ok, bo kilka produktów miałam z tej marki i bardzo dobrze się u mnie sprawdzało. Chcę Wam pokazać opakowanie, bo jest naprawdę ładne. Z pompeczką, produkt bielusieńki, 30 ml do stosowania na rano lub na wieczór. Zobaczymy może jaką ma konsystencję, czy się będzie szybciutko wchłaniał, to wtedy wezmę go przy porannej pielęgnacji. W tej chwili mam jeszcze tą esencję z AA z tymi płatkami kwiatów, ale już jest na wykończeniu, jest bardzo mało wydajny produkt, ale jest świetny, także zobaczymy, jak ten się u mnie sprawdzi. No i powiem Wam, że szukałam też właśnie toników do twarzy i muszę Wam powiedzieć, że półki u mnie sklepowe były bardzo przybrane. Ja chciałam oczywiście Bielendę, bo ja Bielendę bardzo lubię, natomiast jeśli chodzi o tą markę, to tak jakby ktoś strzelał, puste po prostu półki były tam, gdzie te produkty powinny być. Więc poszłam do sklepu typowo takiego, wiecie, ziołowego ze zdrową żywnością, bo chciałam właśnie coś z Sylveco, ewentualnie z Vianka, natomiast okazało się, że oni tych rzeczy niewiele też mieli. Ale mam pomadkę peelingującą, pomadkę tą żółtą, jednak moja ulubiona. Miałam tą miętową, ja ją zabrałam ze sobą na wyjazd i chyba niestety ten wyjazd jej zaszkodził, zwłaszcza te ciepłe temperatury, bo pomadka mi zjełczała. Na szczęście ona już była na wykończeniu, więc nie jest mi żal jej wyrzucić. I wróciłam do tej, którą bardzo, bardzo lubię. Zawsze tą pomadkę używam peelingującą na noc, a rano wstaję i wiecie, usta są miękkie, delikatne, bez żadnych suchych skórek i zadziorów, także u mnie ta pomadka króluje od wielu, wielu lat. No i mam tonik. Tonik z Fitomedu ziołowy, do skóry suchej, wrażliwej, nawilżający. I powiem Wam, że też zbyt dużego wyboru nie było. Właśnie było albo do cery tłustej, albo do suchej. Stwierdziłam, że wezmę sobie do suchej, bo w tej chwili po wakacjach niestety ta moja skóra jest trochę przesuszona. Tu jest 200 ml i z Fitomedu ja mam w tej chwili chyba wodę różaną. Jest kapitalna, tylko pojemność tam jest 100 ml, więc to jest maleństwo i już mi się kończy.
Zobaczymy, jak się ten tonik u mnie sprawdzi, a tak na marginesie usiadłam do internetu i właśnie zamówiłam sobie z rosyjskich kosmetyków właśnie toniki do twarzy, więc czekam na przesyłkę. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o moje szaleństwo zakupowe. Jak zwykle trochę pielęgnacji, ale takiej, wiecie, pielęgnacji podstawowej, bo to zawsze się zużywa i zawsze się przydaje. Dzisiaj, kochani, ja Wam dziękuję serdecznie, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa, pa!